Ojejku, jakie głośne.
Milion osób obejrzało, jak podpięty pod
Jejku, mam wrażenie, że oni tak na maksa dojeżdżają głos, nie? Dajmy na minus pięć.
wariograf influencer Wojciech Gola odpowiada na nieprzyjemne dla siebie pytania. Powiem tak, nie za bardzo interesują mnie tajemnice Wojciecha Goli, natomiast wszedłem pod ten film w komentarze i zobaczyłem, co ludzie piszą. A ludzie piszą tak.
Popek specjalnie poszedł do psychiatryka, bo wyrok w więzieniu za takie coś to nie żarty, pójdzie w niepoczytalność spowodowaną wieloletnim nałogiem. No, mi się wydaje, że w więzieniu, bo tam kiedyś też była jakaś afera, że tam był Misiek z Nadarzyna też nagrywali z Popkiem. Chyba też jeszcze Żurą tam coś. Wiem, że coś było, że Popek w więzieniu nie miałby o, o, za ciekawie.
Tak. Teraz Natan pod wariograf, teraz Boxdel pod wariograf, Wardęga pod wariograf. Każdy zawodnik Fame powinien przejść takie badanie. Całą serię trzeba zrobić. I rzeczywiście, jeśli pierwszy odcinek ma milion wyświetleń i sześćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to można zakładać, że stworzy się z tego cała seria i rzeczywiście kolejne osoby będą podpinane pod wariograf. Jest tylko jeden w tym wszystkim problem. To badanie jest warte. Dlatego zanim internet zostanie zalany filmami, na których różni ludzie podpięci pod różne sprzęty, nie wiem, pod sokowirówkę, pod lokówkę, pod suszarkę czy pralkę, zanim podepną się pod jakieś nic nieznaczące urządzenia i będą udawać, że są wielce prawdomówni, warto powiedzieć, no właśnie, prawdę. Chociażby po to, byście nie byli robieni w konia. To znaczy, żebyście wiedzieli, że jesteście robieni w konia, bo spoko, jeśli lubicie to oglądać. To się dobrze oglądało, to był fajny program, jeśli ktoś jest zainteresowany tą tematyką. Natomiast musicie po prostu wiedzieć, jak działa wariograf i że nie działa właśnie tak. Bo nie można korzystać z wykrywacza kłamstw w taki sposób, by on tych kłamstw nie wykrywał. To absurd. Poza tym może się zdarzyć tak, że ktoś powie prawdę, a zostanie to uznane za kłamstwo i w ogóle mamy wtedy jakiś bezsensowny, niepo-, nikomu niepotrzebny problem. My chcieliśmy w kanale Zero
Chill Space, witamy wśród wilków. Au.
mm, korzystać z wariografu podczas wieczornych programów. Oczywiście przy pytaniach ustalonych e, z naszym gościem, żeby miał jakiś tam komfort, ale chcieliśmy go podpiąć pod e, wykrywacz kłamstw, tak zwany wykrywacz kłamstw. No i poszliśmy do pracowni, która się tym zajmuje.
I tam niestety okazało się, że wszystkie nasze
Wszystkiego dobrego dla Jarka.
plany są niemożliwe w realizacji. Tego się nie da, tamtego się nie da, tego też się nie da, a to się da, tego też się nie da. I w końcu nam mówią, dobra, jak chcecie, to możemy zrobić taki show, tylko powiedzmy najpierw, że to jest show i tam coś będzie latać, ta wskazówka, ale to nie będzie badanie. To nie będzie miało żadnej wartości. No to ja mówię, no jak ma to nie mieć żadnej wartości, to po co mi to badanie? Po co? To szkoda czasu mojego i waszego. Więc e, poszedłem na badanie wykrywaczem kłamstw, ale przebiegało ono zupełnie inaczej niż to, co widzieliśmy ostatnio e, w internecie. W ogóle muszę wam powiedzieć, że to jest przedziwne urządzenie. Najpierw miałem taki test cyfr. Poproszono mnie, żebym zakreślił na kartce jedną cyfrę, nie mówił nikomu jaką, a potem przepytano mnie i na każde, na, na, przy każdej cyfrze musiałem odpowiadać, że to nie ją skreśliłem. Czy skreślił pan cyfrę numer jeden? Nie. Dwa? Nie. Trzy? Nie. Cztery? Nie. Pięć? Nie. Sześć? Nie. Siedem? Nie. Osiem? Nie. Dziewięć? Nie. A potem mówią mi, a teraz niech pan odpowie prawdę. Czy oszukał pan nas przy cyfrze numer siedem? Ja mówię tak. No więc e, zupełnie nieznaczące kłamstwo, przy którym się w ogóle nie stresowałem. Miałem zupełnie gdzieś to, czy zostanie to wykryte, czy nie. To znaczy wydawało mi się, że przy każdej cyfrze odpowiadam z takimi samymi dokładnie w sobie emocjami, nie mając e, jakiejkolwiek takiej nutki, która mnie zżera od środka, która mówi, o Jezu, teraz będzie kłamstwo, teraz będzie kłamstwo. A okazało się, że te sygnały mój organizm wysłał na tyle silne, że specjaliści od razu wykryli, w którym momencie ich oszukałem. Niesamowite. W każdym razie zapraszam Was na materiał z miejsca, gdzie badania wariografem odbywają się codziennie i gdzie odbywają się w taki sposób, że ich wiarygodność jest niepodważalna.
To nie było, tak jak mówię, badanie, to była zabawa. No więc zabawy, w zabawie wszelkie sztuczki są dozwolone.
Osoba badana musi być wcześniej zapoznana ze wszystkimi pytaniami. Nie ma możliwości, żeby był element zaskoczenia, ponieważ będzie reagowała i może dać to fałszywy odczyt wtedy.
Ogólnie nie znam tych pytań, yy, które chłopaki przygotowali, a nie ukrywam, że jestem osobą, która bardzo dba o swoją prywatność.
Okej, czyli tutaj wychodzi, że te, bo Wojtek nie znał naszych pytań, ale cztery przygotował swoje własne, czyli te, czy tam się podnieca na widok mężczyzn, czy jest biseksem, co tam jeszcze było, czy miał kiedyś inne zbliżenie z mężczyzną, to były jego pytania, więc te znał. A te pozostałe, typu czy zamknąłby swoją partnerkę, albo czy miał dwieście partnerek seksualnych i te dwa, co pominął, no to były nasze.
Stres? E, tak lekki tak. Taki niestandardowe uczucie.
Chociaż jesteś potrzebny.
To aż taka różnica rzeczywiście poziomu?
Wojtku, wariografu nie oszukasz. Przygotuj się na oczyszczenie.
To nie jest badanie wariografem, to jest show.
All right, it's real simple. Uh, Paul here will ask you a yes or no question, and if you lie, a buzzer will sound and a light will go off.
Let's show him.
Badanie wariografem musi się odbywać w specjalnych warunkach. Wymagania są dość, dość duże, jeżeli chodzi o badanie wariografem. Musi być to obecność tylko osoby badanej i badającej, yy, odpowiednio wyciszone pomieszczenie, bez zakłócenia dźwiękowego czy yy, wizualnego z zewnątrz. Musi być też odpowiednia atmosfera, musi być nawiązanie takiej yy, intymności między osobą, która przeprowadza badanie i ta, która poddaje się badaniu wariografem. Pytamy o różne rzeczy. Są to rzeczy czasami bardzo intymne.
Czy miał pan więcej niż dwieście partnerek seksualnych?
Zbyt prywatne.
Po to, żeby sprawdzić, jak reaguje organizm osoby badanej i żeby można te pytania krytyczne porównać z tymi kontrolnymi, tymi intymnymi. Także nie może być mowy, żeby zrobić to na widowni, przy kamerach, przy oświetleniu, przy obecności jakichś osób, które nie powinny być zainteresowane tym badaniem, a na pewno nie tematyką tych pytań kontrolnych. Także badanie jest przeprowadzone wtedy, kiedy spełnia odpowiednie warunki i standardy nasze, europejskie, amerykańskie. Pracujemy głównie na amerykańskich schematach badawczych. W normalnych warunkach powinno być to pomieszczenie wyciszone, stonowane, bez ozdób, bez niepotrzebnego światła, natężenia tego światła, bez dźwięków, które dobiegają z zewnątrz. Natomiast w filmiku, o którym mówimy, no był jakaś migająca dyskoteka, tam jakieś, jakieś, jakieś pocieszne komentarze osób, które obserwowały. Nie wiemy, czy obserwowały to na żywo, czy przez monitor. To, to są metody niedopuszczalne. Każdy, każdy poligrafer, ekspert badań wariograficznych powinien o tym wiedzieć, że jest to podstawa, stworzenie odpowiednich warunków do badania.
Czujniki pneumogramu powinny być zapięte w dwóch miejscach, na klatce piersiowej i na przeponie. Jeden był troszeczkę za wysoko, drugi za nisko. Tak naprawdę nie spełniały swojej roli w czasie badania.
Odczyt mógł być w tym momencie nieprawidłowy?
Mógł być, tak. Osoba badana musi być wcześniej zapoznana ze wszystkimi pytaniami. Nie ma możliwości, żeby był element zaskoczenia, ponieważ będzie reagowała.
Jestem gotowy.
Ogólnie nie znam tych pytań, yy, które chłopaki przygotowali, więc jak coś mi się nie spodoba, powiem next. Ale liczę, że na wszystko odpowiem.
Jest to w ogóle niedopuszczalne. Jest to chyba największy błąd.
Element zaskoczenia powoduje niepotrzebną reakcję organizmu, która może być odczytana jako nieszczerość. No więc przed badaniem zapoznajemy dokładnie ze wszystkimi pytaniami testu osobę badaną. Osoba zapoznaje się z tymi pytaniami. Jeżeli ma jakieś uwagi, to przeformułujemy tak, te, tak to pytanie, do którego ma wątpliwości, żeby mogła odpowiedzieć na to pytanie w sposób tak albo nie. Inaczej być nie może.
Czy wariograf jest wykrywaczem kłamstw?
Nie, wariograf nie jest wykrywaczem kłamstw, chociaż tak potocznie się mówi. To jest urządzenie, które rejestruje wszystkie zmiany w organizmie człowieka w sytuacji zagrożenia. Pytanie, na które osoba nie chce odpowiedzieć szczerze, na przykład czy przyjął pan łapówkę, będzie bodźcem, prawda? I wtedy na taki bodziec organizm zareaguje, zareagują y, nasze ciało niezależnie od naszej woli i wiedzy.
Czy miał pan intymne zbliżenie z mężczyzną?
Nie.
Zatem kwitowanie odpowiedzi na pytanie, że jest to prawda albo nie jest to prawda, jest błędne.
Tak, tak. To y, mówimy o tym, że organizm osoby reagował bądź nie reagował. No, co za tym idzie zwykle, że osoba nie jest szczera, jeżeli organizm nasz reaguje w sposób nienaturalnie, nienaturalny dla sytuacji, dla, do pytania, do zagadnienia.
Did we eat pot roast for dinner tonight?
Yes.
Was it undercooked?
No, it was rare. It was a little rare for my taste.
To był show i na pewno nie było to badanie. Z całą pewnością nie było to badanie i osoba, która to przeprowadzała, no, albo miała tą świadomość, albo nie, nie wiem tego, natomiast nie powinna e, takiego badania w cudzysłowie zrobić, przed, chyba że uprzedziłaby widzów, że jest to, jest to show, jest to element jakiejś zabawy, prawda, ale na pewno nie jest to badanie.
Jakie elementy usunąłby pan z, ze studia, w którym siedział Wojtek Gola?
Kamery, jaskrawe światło. Lepiej byłoby też, jakby studio było mniejsze.
W ogóle nie powinno być w studio. Tam powinno być w odpowiednim pomieszczeniu.
No tak, pomieszczenie, jeżeli byłoby mniejsze.
Albo jest dobrze, albo w ogóle nie nadaje się do, do diagnozy takiej.
Okej, czyli w teorii, jeśli na przykład byśmy przygotowali małe studio i na przykład kamerę przemysłową, tylko że wtedy na przykład by to musiało, jest taka możliwość, że na przykład nagrywane, yy, to się nie nazywa podczerwień, tylko to wiem, że kamerki są tak mają, że jest tak zielono yy, przez tą kamerę, czyli że ona nie potrzebuje światła dużo. To wtedy można by było zrobić taką serię i brać różnych ludzi na wariograf. Tylko że muszą wcześniej znać pytania, co to też trochę zabija show. Dzwoni do mnie Wojciech Gola.
Eee.
Nie martw się, robimy content i nie chcę odejść. <laughs>
Okej, ponagrywam jakiś, ja nie wiem, po co dzwoni.
Na wariograf go, czy chcę odejść z Goatsów? <laughs>
Zobaczcie, jaki Wojtek ma dystansik.
Jutro jestem, nagrywamy typowanie, więc będzie fajnie.
Okej. Tak, Wojtku, jak chcesz ten, ja mam live'a, nie? Ale to już wiesz, tak? To jak chcesz coś powiedzieć, to do, zadzwoń jeszcze raz i odbiorę.
Taki pokaz. To osoba, która jest badana
<laughs> Tak, Wojtku. Hal, jesteś na live jak coś.
Spoko, spoko. Wiem, że puszczałeś tego, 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 ten odcinek Stano i tam powiem tobie, że no mówiłem, że tej kamerze przemysłowej, no to ja, ja, ja mam takie coś, tylko ja już nie chcę tego sobie publikować.
No. No.
Ja mam, wiesz, normalnie cztery godziny jak siedzę w takim małym pomieszczeniu, jest tylko jedna kamera na statywie, jest tam y, osoba, która jest biegłym sądowym i wiesz, tam potem prezes związku analizował te badania, y, ta osoba, która jest biegłym sądowym też, tylko ja już tego nie chcę nigdzie puszczać, bo stary, no ile można, przecież ja to robiłem już ten drugi wariograf, taki wiesz, z biegłym sądowym, yy, taki profesjonalny już na maksa, że faktycznie w małym pomieszczeniu, na, wiesz, kamera ukryta gdzieś tam na statywie, no to zrobiłem tak dla, dla fanu te, yy, wiesz, te papiery to na tej konferencji, wiesz, dwudziestostronicowy, dwudziestostronicowa analiza. Faktycznie jest profesjonalna bardzo, ale nie dajmy się zwariować, no ile można, wiesz, o co chodzi, ten temat drążyć. Natomiast faktycznie, no mam ten materiał, gdzie siedzę i tam te pytania kontrolne, takie, wiesz, mega tego dużo było.
Wojtek, Wojtek, moje zdanie znasz.
No.
Więcej dystansu i mieć w komentarze, no.
No, no to super. Dlatego mam, dlatego ja stary tego nigdzie nie, nie ten, nie chcę tam już nawet drążyć, nie puszczać, nie?
Okej.
No, bawcie się dobrze.
Mniej się przejmować i tyle, no.
Jutro wpadam, ale stary, ja już mam z tym totalnie luzik teraz.
Spoko. I jutro mamy program, wiesz o tym?
Tak, wiem, będziemy siedzieli razem, więc dobra.
Okej. No, elo, cześć.
Trzymaj się, elo, elo.
po napompowaniu rękawa ciśnieniowego siedzi nieruchomo, patrzy przed siebie, ma oczy otwarte, zwykle powinna patrzeć w jeden punkt i nie pozwalać sobie na skupienie się na czymś innym, kto, czymś, co mogłoby odwrócić
Ja Wojtka bardzo lubię, ale że on właśnie y, powinien mieć więcej rzeczy gdzieś. Mnie na przykład od początku live'a y, No czat jedzie, nie? Albo nawet teraz. Teraz ludzie piszą, ale was Stano rozjechał, ale was Stano zniszczył, zaorał was, jesteście skończeni. No ja na to, wiecie, patrzę, <laughs> no ale to jest bardziej śmieszne, bo tak naprawdę, no okej, musimy, jak będziemy tą serię robić, no to inne warunki wprowadzić, czyli te mniejsze pomieszczenie, mniej świateł i właśnie kamera taka, żeby nie potrzebowała światła i będzie można zrobić tą serię. No i tyle. <laughs> Natomiast wiecie, no ja wam powiem tak. Łączcie kropki. Czy ja jestem tym materiałem jakoś zaskoczony? Łączcie kropki. O, Wardęga teraz coś manipuluje. Ej, a ten materiał nie powinien być kilka dni temu.
Zwrócić uwagę.
Jeżeli chodzi o e, pytanie, czy uważasz, że Boxdel chce zemścić się na Wardędze, czy to pytanie sprawiło jakieś trudności? Tu się pan też zastanawiał.
Zastanawiałem się. Wydaje mi się, że nie.
Mhm, mhm.
Ale nie mam stuprocentowej pewności.
Tam była taka sytuacja, pytają go, czy kiedyś coś ukradł ze, skle- ze sklepu. Powiedział, że nie. Powiedział to celowo z błędem, żeby wariograf pokazał i pokazał. I rzeczywiście wtedy y, można powiedzieć, że spełnił swoją rolę, tak?
Ja mam wątpliwości co do, co do rzetelności całego tego badania, więc nie wiem, nie chciałbym w ogóle oceniać czegoś takiego, bo to, to nie było, tak jak mówię, badanie. To była zabawa. No więc zabawy, w zabawie wszelkie takie sztuczki są dozwolone, prawda? Także nie traktujmy tego jako badanie. Umówmy się tak, to nie było badanie. Zbyt dużo pytań to też
Okej, no to wychodzi na to, że te wszystkie badania tak naprawdę nie mogą być badaniami, te YouTube'owe. Ktoś jeszcze nagrywał oprócz nas Wariograf? Na pewno yy, nagrywała Wersow. Czyli wychodzi, że Wersow mnie lubi, bo ona tam chyba odpowiadała, że mnie nie lubi. Freeze.
świadomość, albo nie, nie wiem tego.
Freeze Wariograf. <clears throat> Ktoś jeszcze nagrywał oprócz yy, Freeza?
Dziękuję. Koniec testu, spuszczam już powietrze. Teraz w trakcie tego testu o czymś pani pomyślała, coś pani sobie przy... Czy poprawiła pani swój wygląd zewnętrzny? Wiem. Wszystkie pytania
Dlatego, że przez ostatnie dwa pytania poczułam takie... Ja byłam pewna, że nie, A później tak wyciągnie.
Więc teraz się dowiemy, czy Werka mówiła prawdę.
O! Był taki moment, że nie i to jest na plus sześć, że to jest prawda. Do innych pytań. Pytanie o dziecko.
Musi to być, nie wiem, obcięcie włosów. No. Jeżeli chodzi o usta i jakieś...
Nie, to jest normalne, jeżeli masz dziewczynę, dziewczyna lubi wypolowana, także...
Specjalnie tam nie, nie reaguje.
Ale w przypadku, w przypadku Wardęgi jakby to się też nie zawahało, że jakby to... te...
Czyli Wardęga jest prawda.
Tutaj, Na to pytanie praktycznie pani specjalnie tam nie, nie reaguje.
totalnie prawda.
O, tu jesteśmy.
No to pytanie było o tyle dziwne, że nie mogliśmy użyć słowa...
Nie.
Nienawidzić.
Tak.
Wera, ty miałaś hardkorowe pytania, więc ta kwota będzie razy dwa.
Masz?
W K też mieli jakiś wariograf?
Czy kiedykolwiek stosował pan sterydy anaboliczne?
Tak.
Potrafić to zrobić.
Ale on nie ma diod. I jest w małym pomieszczeniu, więc jest git. Czy że jak jest kamera, to też nie jest git.
Takie szkolenie trwa bardzo długo. Osoba przychodząca do badania, nazwijmy to tak z ulicy, takiego szkolenia nie przechodziła.
Do nas na YouTube, żeby pokazać
Zrobić przed, chyba że uprzedziłaby widzów, że jest to, jest to show, jest to element jakiejś zabawy, prawda, ale na pewno nie jest to badanie.
Jakie elementy usunąłby pan z, ze studia, w którym siedział Wojtek Gola?
Kamery, jaskrawe światło. Lepiej byłoby też, jakby studio było mniejsze.
W ogóle nie powinno być w studio. Tam powinno być w odpowiednim pomieszczeniu.
Dzięki,
Tak, pomieszczenie, jeżeli byłoby mniejsze.
Albo jest dobrze, albo w ogóle nie nadaje się do, do diagnozy takie.
Wardęga, straciłeś wszystko, co budowałeś. Twoje zdanie? Ja na razie nie widzę jakichś dużych różnic.
Taki pokaz. Osoba, która jest badana po napompowaniu rękawa ciśnieniowego, siedzi nieruchomo, patrzy przed siebie, ma oczy otwarte, zwykle powinna patrzeć...
Czyli co? Wychodzi na to, że ten nasz odcinek nie może być traktowany jako miarodajne i obiektywne, więc musimy chyba powtórzyć. Na to wychodzi. W ciemnym pomieszczeniu i najlepiej myślę, jakbyśmy poszli do tych panów. Tylko czy oni się zgodzą na jakąkolwiek kamerę? Ale mi się wydaje, że na przemysłową by się zgodzili. Trafię sama chciała się zbadać, rozumiesz? Na przykład jeśli bungee nagrywają, że się kąpią i nurkują, to nie znaczy, że muszą być nurkami, żeby to robić. Jeśli podejmują decyzję, że chcą, to sobie robią.